Z okazji urodzin życzę drużynie samych sukcesów sportowych, kibicom dużo radości i upragnionej piętnastej gwiazdki.
Wszystkiego najlepszego, żebyście w przyszłym sezonie zajęli, zajęli pierwsze miejsce.
Patrząc z mojego punktu widzenia, powiem, że ruchowi nie życzę zmiany rzecznika prasowego. Jeżeli chodzi o działaczy, to tym życzę sukcesów, nie tylko drużyny, ale również i przede wszystkim chyba sukcesów na polu finansowym. A drużynie, a drużynie spokoju i zwycięstw, bo tych im bardzo potrzeba. Tego ostatniego również spokoju, bo to mam na myśli, życzę przede wszystkim kibicom.
Samych sukcesów, kolejnej rzeszy fanów oraz kolejnego mistrzostwa.
Najlepszego z okazji dziewięćdziesiątych trzecich urodzin ruchu.
Życzę ruchowi, żeby spotykał na swojej drodze jak najmniej ludzi, którzy uważają, że jest to klub o charakterze lokalnym, a jego kibice zmieszczą się w dwóch, trzech autobusach.
Samych sukcesów, wspaniałych kibiców jak do tej pory oraz tytułu mistrzowskiego w przyszłym sezonie.
Z okazji urodzin życzę wszystkim grupom młodzieżowym, jak i pierwszej drużynie samych sukcesów.
Życzę ruchowi przede wszystkim stabilizacji, tego, żeby ten klub dalej istniał w elicie polskiej piłki, żeby nowi sponsorzy zauważyli wspaniałą tradycję, no i w jakiejś perspektywie, żeby doczekał się tej piętnastej gwiazdki, na którą już wiele lat czeka nie tylko pan Gerard Cieślik, ale także wszyscy sympatycy chorzowskiego klubu.
Życzę klubowi pasma sukcesów oraz pełnych trybun.
Pierwsze miejsce musicie zdobyć w Ekstraklasie.